Whisky z południowej Afryki, stworzona przez Anglika, leżakowana w beczkach z Ameryki. To może być ciekawe. Cześć, witam wszystkich, Whisky MaltContent z tej strony. W dzisiejszym wideo przyjrzymy się bliżej whisky Bain's Cape Mountain, whisky, która pochodzi z południowej Afryki. Destylarnia, która stoi za produkcją tej whisky, to James Sedgwick Distillery, która powstała w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku. Destylarnię tą założyło dwóch synów Jamesa, gdy chcieli oni kontynuować biznes swojego ojca. Jeżeli historia Jamesa Was interesuje, warto poszukać w internecie, gdyż jest ona dość długa, dość bujna, a ja nie chciałbym tutaj się rozwodzić teraz nad historią samej destylarni, gdyż nas bardziej dzisiaj interesować będzie produkcja naszej whisky i czasy bardziej współczesne. Więc przenieśmy się do chwili prawie obecnej. Mamy rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy. Master blenderem destylarni zostaje gentleman o nazwisku Andy Watts. Jest to człowiek, który pochodzi z Anglii, mm, zawodowy krykiecista, który w latach osiemdziesiątych przeprowadza się do południowej Afryki, aby tam, e, zawodowo grywać w krykiet. Pracuje on, e, na część etatu w branży alkoholowej, przy produkcji, przy dystrybucji różnego rodzaju alkoholi. E, to go wciąga, to go zaczyna interesować, dlatego też brnie dalej, idzie w tym kierunku i rozwija swoje pasje. dziewięćdziesiąty pierwszy rok, zaczyna on swoją karierę w destylarni James Sedgwick, e, i po kilku latach, bodajże czterech, trzech latach w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku zostaje on zaproszony przez, e, dyrekcję firmy Morrisons and Bowmore po to, aby przyjechać do Szkocji, aby tam szkolić się pod kątem produkcji whisky, aby tam nabywać szerszej wiedzy związanej z tym, jak w Szkocji produkowana jest whisky i też tym, aby dzielić się swoją wiedzą, e, z tamtejszymi, e, master destylerami, z tamtejszymi pracownikami destylarni. E, pomieszkuje on, e, w kempingu za destylarnią Bowmore na Islay, zakochuje się w whisky dymnych, w whisky torfowych, zwiedza różne destylarnie, mm, uczy się produkcji whisky, e, nabywa wiedzy, e, swoją wiedzę również przekazuje tamtejszym, e, tamtejszym pracownikom destylarni. No i cały ten, e, cała ta przygoda trwa do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. Wtedy to, Wraca do południowej Afryki i tam już z pewnym pomysłem na stworzenie swojej whisky zaczyna, zaczyna pracę właśnie nad whisky Bain's. Trwa to trochę, wiadomo, przygotowanie whisky nie jest to proces krótki, tak? Zawsze są potrzebne lata, aby coś można było wypuścić na rynek. Whisky to nie wódka, ona musi leżakować w beczkach, ona musi dojrzewać, musi nabierać charakteru. Andy wpada na pomysł, który już w, w momencie, kiedy był w Szkocji, chodził mu po głowie, jak zrobić dobrą whisky typu grain. Wiadomo, sława whisky to whisky typu single malt, wokoło tej whisky kręci się cały, cały świat whisky, ale Andy chce zrobić coś innego, ma trochę inny pomysł. E, rozpoczyna pracę. E, jego whisky w zasadzie już w dwa tysiące piątym roku była, powiem tak, była prawie gotowa, ale postanowił coś dopracować, popracować więcej, podomykać pewne szczegóły, które mu tam nie grały w tej produkcji. I pierwsza whisky Bain's pojawia się na rynku w dwa tysiące dziewiątym roku. I oto tutaj przed nami, na moim stoliczku, mamy Bain's Cape Mountain Whisky. Nazwa whisky Bain's pochodzi od nazwiska człowieka, który jako pierwszy zbudował sieć traktów w mieście Wellington, w mieście, w którym de facto położona jest destylarnia produkująca to whisky. Jako pierwszy stworzył trakty, umożliwiając transport towarów, łatwiejsze przemieszczanie się i ku czci tego pana destylarnia i Andy zaczerpnęli nazwę tej whisky. Mamy tu do czynienia z whisky typu single grain. Tak w kwestii tylko przypomnienia, podstawowa różnica pomiędzy whisky typu single malt a whisky typu single grain. Single w obu przypadkach odnosi się do destylarni. Jest to whisky pochodząca tylko z jednej destylarni. Single malt whisky to whisky, która jest produkowana w jednej destylarni, powstaje tylko i wyłącznie ze słodu jęczmiennego i jest ona destylowana w miedzianych alembikach. Z kolei whisky typu single grain powstaje również w jednej destylarni, ale tu już zachodzi pewna zmiana. Powstaje ona z różnych zbóż. Może to być kukurydza, może to być jęczmień, może to być żyto. Z tym, że w tym wypadku również może ona powstać w wyniku pomieszania tych zbóż. Nie musi to być koniecznie tylko jedno z nich. No i co istotne w tej kwestii, zazwyczaj whisky typu single grain są destylowane w procesie ciągłym w destylatorach kolumnowych. W przypadku naszej whisky mamy to do czynienia z zacierem, który zawiera sto procent południowoafrykańskiej kukurydzy. Co niektórzy teraz drapią się po głowach, ale tak, słód można otrzymać również z samej kukurydzy. A więc tak, mamy tutaj whisky z kukurydzy. E, whisky ta na rynku europejskim jest zabutelkowana w mocy czterdzieści procent, z tym, że to, co mam tutaj dzisiaj ze sobą, pochodzi bezpośrednio z Afryki i jest zabutelkowana w mocy procent czterdzieści trzy. Nie macie pojęcia, jak bardzo jest mi przykro z powodu waszej straty. To, czego mogę dowiedzieć się z etykiety tej whisky, to fakt, że jest barwiona karmelem. No niestety nie ma tutaj żadnej wzmianki na temat filtracji, więc prawdopodobnie można przyjąć, że jest ona filtrowana na zimno. Warto również wspomnieć o beczkach, w których leżakowała ta whisky. Dość ciekawy sposób doboru beczek, dość ciekawy proces leżakowania. Prawdę mówiąc, nie spotkałem się nigdy wcześniej z takim procesem leżakowania, jeżeli chodzi o whisky szkocką. Ale co tutaj się dzieje? Destylat wlewany jest do beczek po burbonie, beczki po pierwszym napełnieniu, czyli burbon został wylany, beczki przyjechały do Afryki, tam został wlany destylat. Whisky ta leżakuje przez trzy lata i potem przelewana jest do kolejnego zestawu beczek po burbonie, po pierwszym napełnieniu. Więc mamy tutaj tak jakby trzy lata leżakowania w beczkach ex burbon pierwszego napełnienia, po czym przelana jest do kolejnego zestawu beczek ex burbon, znowu pierwszego napełnienia i w tych drugich beczkach whisky ta leżakuje około dwóch lat. Nie ma na niej deklaracji wieku, ale według tego, co mówi Master Distiller, można określić, iż jest to około pięć lat. Brzmi ciekawie. Zobaczmy, jak smakuje. Jak już wspomniałem, whisky barwiona karmelem, więc nad kolorem rozwodzić się nie będziemy. Whisky typu single grain, więc można się spodziewać, iż ta oleistość, która, która powstaje w procesie destylacji ciągłej, prawdopodobnie będzie tutaj widoczna, wyczuwalna.
W aromacie czuć dużo, dużo słodyczy. Jest taka, są wyraźne nuty burbonu, taka burbonowość bym to nazwał. Bardzo przyjemny, bardzo słodki, bardzo słodki aromat. Jest tutaj sporo wanilii i takiej kremowości. Powiedziałbym, że pachnie to jak takie lody waniliowe. Sporo karmelu, sporo słodyczy. Banan. Taki dość dobrze przejrzały banan, taki już lekko czarniejący. Jakieś delikatne nuty ananasa. Delikatne nuty mięty. Jest takie coś takie chłodzące w aromacie. I tu już w aromacie jest wyczuwalna taka gęstość, taka oleistość tej whisky. No to to, o czym mówiłem, to, o czym mówiłem przed, przed samym wąchaniem. A zobaczmy, co mamy w smaku. Mm. Aż mi się ulało. Mm. Bardzo słodka, bardzo oleista, gęsta. Można by ją ukroić nożem, dosłownie. Sporo słodyczy. Mm. Sporo karmelu. Lody waniliowe. Jest tutaj ten banan, taki już mega dojrzały. Są takie delikatne nuty winne, takie owoce tropikalne. Dość sporo owoców tropikalnych z taką delikatną nutą kwaskowatości. No naprawdę smak bardzo fajnie złożony, bogaty, treściwy. No, jak na whisky typu single grain. No, zaskakuje, naprawdę. Bardzo zaskakuje. Jeszcze jeden łyczek i przejdziemy do finiszu.
Finish rozgrzewający, delikatnie rozgrzewający, bardzo słodki, bardzo przyjemny, wręcz tłusty, sporo wanilii, lodów waniliowych, sporo takiej słodkiej śmietany, takiej kremowości wręcz. Gdzieś tam się przewijają jeszcze te nuty, delikatne nuty banana. Finisz średniej długości. Jeszcze go czuję, jeszcze, jeszcze, jeszcze jest ta słodycz na języku. Teraz to już jest takie coś jak... Nadal pozostaje sporo wanilii na języku. I przypomina mi to lody waniliowe, które zostały posypane wiórkami mlecznej czekolady. Taki słodki, czekoladowo-waniliowo, taki kremowy, śmietankowy finish. No naprawdę, naprawdę przyjemna, przyjemna whisky. Smakuje mi. Muszę przyznać, że, muszę przyznać, że smakuje mi. Cena tej whisky w Polsce to w granicach stu złotych, coś może delikatnie ponad sto złotych. W Wielkiej Brytanii można taką butelkę zero siedem dostać w granicach dwudziestu trzech funtów bodajże, z tego co wiem, na Amazon jest taka oferta. Więc cena przystępna. Myślę, że taki daily dram, taka ze względu na tą słodkość, taka whisky deserowa, to jak najbardziej. To wszystko ode mnie, jeżeli chodzi o dzisiejsze wideo. Pozdrawiam i do następnego.